Dzień dobry, Polska jest. Przedstawić się. Ja mam dużo nowa, nie wiem, followers. Jestem Danny, jestem Amerykaninem. Moja żona jest piękna polska pani i ja kocham Polskę. Twój kraj. <laughs> Twój kraj jest mój ulubiony lokalizacji świat. I ja i moja żona ma wesele 18 lat temu teraz. Ale jak jeden rok temu ja uczę dużo po polsku i teraz mówi więcej i więcej po polsku wszystko dzień, ale nie mówi wszystko i nie rozumiesz wszystko. Rozumiesz teraz? Wszystko dzień ja robisz nowe wideo, Polska, moja kocha Polska, polska jedzenie, polska kultura, ale ja kocha polska ludzi lepiej, kultura, nie wiem, landscapes. Jest piękny, piękny kraj. Ja kocha Polska. Muzyka ja kocha też. Ok, do zobaczenia teraz. Proszę, mówi miło mi poznać Dani, komentarz i może pytania Dani. Ok, do zobaczenia, nowa przyjaciele i ja kocha Polska. Może ja nie mówisz słynne po polsku teraz, ale jestem bardzo naprawdę polska mężczyzna, ja kupić nerka.